Cześć, dzisiaj sobie nagramy Among Usa. Zaczynamy od włączenia. Dobra, ja już też tu grałem, testowałem. Znaczy, grałem już w Among Usa dużo, ale jeszcze na YouTubie nie było Among Usa. Nie na tym koncie, bo to konto sobie dopiero zrobiłem. Dobra, dołączyliśmy do jakiejś mapy. Dobra. Jestem zwykłym czerwonym ludkiem. Na razie nic nie chcę sobie zmieniać. Chcę być takim zwykłym, chyba że mamy jakąś fajną czapkę. Ej, nie zdążyłem. Dobra. Crewmate, czyli nie jesteśmy impostorem. Dobrze, łomatka, jak my tu biegamy. Ja ogólnie dawno nie grałem sobie w Among Usa, więc sorry, jak będę coś źle robić. Ja nie mogę przez wenty przechodzić. Bo jak się jest impostorem tylko można. Nie, różowy tu idzie. Ten start. Dobrze, skończyłem. Start, start będzie. Start. Ja się w ogóle nazywam Morder Games, więc jak zobaczycie takiego gracza, no to pewnie ja. I będziecie wtedy na odcinku może. A jak tu ktoś z tych Among Usów jest moim widzem, to elo, będziecie na filmie, może ty Alex, może ty Start. No i właśnie <laughs> chcę ten zraportować, ale nie mogę. Nie wiem czemu. O matko, co? To będzie start. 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 Fake. Fake. Task. Ten. Start impostor. Start impostorem. Tego start. Gdzie start? Tu. On zgłosił, bo zabił pewnie i zgłosił.
Dobra. Start wyleciał i zobaczymy, czy on będzie. Not. Napiszę później na czacie sorry. Nie chcę tak, już 3 minutki minęły. Super. Ten Alex coś mnie goni, coś mnie goni ten Alex. Nie, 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 nie chcę tak się bawić. Nie, tu już zrobiłem taska. Idziemy tutaj. O matko, jak tu się szybko...
Bo jeśli się przedstawia jako przewodniczący SLD, to jego kadencja skończyła się w styczniu ubiegłego roku.
Matko, mnie... Zabił mnie! Nie, wiecie, ten teraz to zreportował. Crewmate. Tak. <laughs>
Masę błędów formalnych, no więc po prostu pan Czarzasty nie jest nikim przewodniczącym.
Tylko dodam, ja dostrzegałem tę ironię w słowach Włodzimierza Czarzastego, tej bliskości pomiędzy panami. No ale popatrzmy teraz do właśnie, to czy jest możliwe jednak jakieś miejsce, gdzie dojdzie do koalicji, gdzie mogą być razem Leszek Miller i Włodzimierz Czarzasty? Czy ta koalicja, o której wczoraj mówił Borys Budka i Rafał Trzaskowski, koalicja 276, to jest pana zdaniem realny projekt?
No ja nie zamierzam ubiegać się o zaszczytny mandat w Sejmie, więc w tym sensie nie będę razem z Włodzimierzem Czarzastym.
Byłem tak cicho, sorry, ale <laughs> zapomniałam, że nagrywam, więc no, jak źle... Nie, wyjdźmy z tej rundki. Chcę rundkę, żeby być impostorem. Tak będzie najlepiej. <laughs> Co tu się stało? Tu się coś zepsuło ewidentnie. Wychodzimy! Coś tu ewidentnie się zepsuło to. O, impostor.
Czy nie jest o wiele trudniej w takim razie porozumienie pomiędzy liderami zupełnie różnych partii?
Dobra. Morderas jesteśmy. Weźmy sobie czapkę. Może... Nie zdążyłam wybrać. No dobra, będziemy na razie bez czapki. Crewmate.
Która jest szkodliwa.
Dla Polski. I z tego punktu widzenia taka koalicja, która byłaby w stanie
Jeszcze po Among Usie nagramy sobie Brawla. Może to jest chyba taki dobry deal, że po Among Usie zagramy w Brawla. Może być? Czy nie może być? Chyba może być. Albo jeszcze lepiej. Clash Royale. Tak. Po Among Usie nagramy Clash Royale'a. To będzie ostatnia rundka, bo te rundy w Among Usie naprawdę są długie. Kabelki zróbmy. Może coś tak, tak, tak i tak.
wyborów opowiadając czy odpowiedzią za
O, co to jest? Co to jest? Tak. O matko.
dobre decyzje. No a tymczasem kolejny raz poprawiają sobie makijaż i podkładają nogi koleżance, która ma największą czy najmniejsze szanse na zwycięstwo.
Jest.
To jest irytujące i powiem coś, co wam dobrze znane, a mianowicie w czasie
Matko, jak robiłem taska. Wywalmy
była stoczyła się słynna
Ritokas. Dobra.
brytyjskiej brygady na stanowiska rosyjskiej artylerii.
To kas.
Brygada została udziesiątkowana i
Ritokas.
generał
Sas to jest w skrócie impostor. Możecie tak pisać. Sas.
mógłbym powiedzieć,
W skrócie to jest impostor, więc możecie pisać to sas. Dwa czerwone są.
Czasem przegrywał wybory, ale czasem je wygrywał. To pana zwycięstwo z 2001 roku było naprawdę ogromne. Co pan by powiedział na przykład Szymonowi Hołowni, który
Dobra. Ritokasa. Głosujemy na Ritokasa.
wspólnego
Chyba jako jedyny głosuję.
małe szanse, że byłby liderem.
Ritokas.
to niech próbuje, ale jeżeli 2001, to ja mogę to scharakteryzować w sposób następujący, że
Wywaliło mnie. Wiecie? Co? Widzowie, <laughs> co to się stało?
jeśli będzie pachniała władza, jeśli będzie jawić się jako siła, która potrafi
O co chodzi? Idziemy sobie, idziemy.
często sprzeczne ze sobą interesy jednej, bo wtedy właśnie tak było.
Dobra, zaraz. Zaraz tutaj będzie koniec filmu.
My szliśmy do zwycięstwa 300
Ale no, takie dwie rundki Among Usowe.
i potrafiliśmy przeznaczyć jakąś
Też może być.
razem jakiś interes polskiej grupy społecznej.
Dobra.
Gdy potrafi harmonizować często sprzeczne ze sobą interesy w jednej miejscu, a czy dziś opozycja w całości czy w poszczególnych segmentach partii uważam, czy jawi się jako siła, która potrafi harmonizować sprzeczne interesy społeczne?
Ej, aha, ten Rikotas. Rikotas.
No myślę, że każdy sobie
Sa.
Tu dotykamy jeden z fundamentalnych spraw. No, na pewno będzie trwała dyskusja o tym, jak iść do wyborów jeszcze parę lat. Oczywiście ona będzie bardziej intensywna, jak będzie bliżej wyborów, no ale są tacy, którzy mówią, mieliśmy koalicję europejską przed wyborami do Parlamentu Europejskiego i nie wygraliśmy tych wyborów.
Dobra.
Ona teoretycznie dla opozycji powinny być najłatwiejsze do wygrania.
Ritokas, a ja Rikotas.
Koalicja może by nie powinności, ale jaką lekcję wyciągnął w takim razie z tamtych niewygranych jednak wyborów?
Wygraliśmy, bo nie wszyscy poszli.
Dobra.
Nie poszło razem, ale
Dobrze, kto wypadnie?
I niemniej jednak
Oby ten Rikotas. Ej, ja w ogóle nie gram.
przyzwoity wynik, różnica
Rikotas, no Rikotas.
nie była wielka.
I... No wiedziałem. Dobra widzowie, pa, bo 10 minut już minęło.
A potem przez to dzisiaj
<laughs>